Hej, siemano, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rome dwa Total War, kampania Rzym, Rzymem. Aktualnie, jak widzicie, mamy tutaj ładną, profesjonalną armię. Tutaj rekrutujemy triarii, których później awansujemy na legionistów, weteranów. Musimy podziały na kohorty aż e, opracować. A to będzie bardzo daleko. E,
We hunger for
chwila, chwila, bo coś mi tu nie pasuje. Legioniści, weterani, zamień triarii, legioniści, legioniści. Koszary, kohorty, kogo mi dają? Pretorianie i pierwszą kohortę. Pretorianie są fajną armią. No dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Atakujemy. Tak jak obiecałem, wypowiadamy wojnę insurbom. Atakujemy ich. Jak widzicie, nawet komputer mi tutaj wylicza ładny rezultat. Ale y, rzadki las. Dobra, zaatakujemy ich. Zobaczymy, jak to wygląda na właśnie taka bitwa na pełnych armiach, na polu bitwy. Ostatnio widzieliście bitwę z Wenetami, która zakończyła się oczywiście zwycięstwem. Nie było to jakoś e, specjalnie trudne. Brak opadów wyśmienicie. Najpierw dajemy triarii, oni tutaj idą środkiem. Obronne testudo, nie, nie, nie. Wyłączymy im to. Rozstawimy ich tak, teraz tutaj damy takie oddziały do flankowania. Oni będą tutaj flankować oddziały wroga. A oni tutaj będą mm, od wszystkiego tak naprawdę, czyli mają za zadanie pilnować tak samo środka, jak i flanek. To jest bardzo dobre ustawienie. Podchodzimy. Oczywiście powoli.
This blade has always been in our family. Yes, sir. But is it sharp?
Trochę szybciej, jakbyście mogli właśnie. Pełna armia insurbów, ale niezbyt profesjonalna. Tutaj kolejna właśnie barbarzyńska armia, która nie stanowi większego zagrożenia. Średnia piechota, o, zaprzysiężeni. To jest elitarny oddział właśnie dzikich plemion. To są groźne oddziały.
Enemy showing an interest, sir.
Ale to jest jedynie oddział generała, dlatego otoczymy go i <laughs> będzie po nim.
My tutaj podchodzimy, jak widzicie, powoli do naszego rywala. Nawet podejdziemy do takiego stopnia. Takiego? Może... Może byśmy... O, jakoś tak do nich podejdziemy. I tutaj już będziemy biegli na nich. No i teraz zacznie się bitwa. Yeah! Jeszcze moment. Oni zaraz pewnie też będą jakoś się tutaj ruszać. No właśnie. Teraz dajmy im nowe rozkazy, czyli... Mm, oni biegną prosto. Tutaj nie ma jakiejś większej logiki. Wy tutaj zataczacie jakieś koło. I zobaczymy, co zrobi rywal. Jak widzicie, mm,
Our hidden units have been discovered.
ostro tutaj miotają nasze jednostki. Trochę ciężko tak jest biec pod ostrzał wroga. Ale my mamy naprawdę silne oddziały, które powinny sobie dać radę z tym takim naporem sił rywala. Atakujemy ich oczywiście tutaj.
Our hidden units have been discovered.
Tutaj flankujące oddziały. E, tutaj sobie podjedziemy kawałek. Wy ich tutaj otaczacie, wy gonicie tych, wy atakujecie tych, wy atakujecie tych. Teraz tutaj nowe rozkazy. Musimy dostosować się do pola bitwy. Atakujemy tak, wy tam i te oddziały tutaj na nich. Niech ich gonią. Jak widzicie, od razu panikują oddziały wroga. Mm, tutaj wiele nie zdziałają nawet. A mi level skacze u moich jednostek.
Our general is under attack.
Dobra tam. Pierdzielisz. Pierdzielisz, mój drogi doradco.
The battle is turning in our favor.
No, wygląda to co najmniej bardzo ciekawie. <laughs> Uciekli na koniec mapy, żeby dostać wpierdziel. Dobrze. Teraz ty goń tych. Ty zaatakuj tych. Jak widzicie, bitwa na sporej prędkości. Tutaj im pomóżcie, bo oni dosyć mają problemów. <laughs> Wow. <laughs> Odwagę mają. Ale przed takim czymś to nawet taki elitarny oddział się nie wybroni. Jak widzicie, atakowani z każdej strony, otoczeni, zamknięci w kole.
Oddział generała nie goni tam oddziały wroga, które uciekają. Wy możecie tutaj biec, wy na nich, wy tam. I wygraliśmy bitwę.
We have discovered the enemy's hidden units.
Tak naprawdę wygraliśmy ją w parę sekund. No i zaraz powinniśmy...
The enemy general is dead.
No właśnie, pokonaliśmy wroga. Generała wroga, dlatego cała armia jego upadła. U, jakiś oddział mi przepadł Hastati. Huh. No ciekawe. Dziwne, wydawało mi się, że kontrolowałem tą bitwę w pełni. A tutaj widzę, że jakiś oddział został wybity.
Your army has suffered casualties and requires fresh recruits to replenish troop numbers.
Uch, wytrwali.
If an army is in a friendly province and not
<laughs> Idź mi, kobieto, ukryj rady. Wow. <laughs> Udało mi się wytrwać, jak widzicie. Trochę na farcie.
Make haste, men!
Ale liczy się to, że wygraliśmy.
March!
Teraz idziemy tutaj, uzupełnimy trochę oddziały. Ewentualnie wrócimy się nawet do miasta, żeby tutaj sprawować nadzór.
Ready for I want hourly patrol.
Jak widzicie, jego cała armia upadła. Jest teraz trochę osłabiony tym atakiem.
Ready for orders.
A my bierzemy kolejną turę. Niedługo ich podbijemy. Tutaj Kartagina coś się mobilizuje, w tym Karalis. Trochę to podejrzanie wygląda. Będę musiał zastanowić się nad y, agresywnymi działaniami przeciwko Kartaginie. Ale o tym pomyślimy później. Najpierw mamy tutaj do obalenia armię wroga. Dywersja, najazd. Hm. Śmierć natura- naturalna. Hm.
Ready for battle.
Strapiona ludność w Italii. No to szkoda, że im się nie podoba w moim państwie, kurde.
Ready for orders. Rome needs good fighters.
Szkoda. Mi się to bardzo podoba. Jak widzicie, tracimy ten dochód na turę.
A flapping tongue that speaks.
To chyba będą ostatnie oddziały, jakie zrekrutujemy do nowej armii.
Enter, friend, and
Ewentualnie później dorekrutujemy tylko.
Greetings! Speak plainly.
Nikt nie ma ochoty handlować, tutaj są dzikie plemiona, dlatego mamy karę do właśnie yy, rozmów takich dyplomatycznych z nimi.
At your command.
Tutaj kończymy rekrutowanie kolejnych oddziałów triarii. Hm. Kartagina jest trochę podzielona, dlatego nie wydaje mi się, aby mogli coś tutaj zagrozić komukolwiek.
Syrakuzy chyba są w konflikcie z Kartaginą, o ile jestem przekonany. Mediolan tutaj pozostawiony z taką marną obroną. Sabotaż. On tutaj jak zatruwa studnię, czyli moja ludność umiera.
For battle!
Nie ludność tyle, co po prostu ten, umierają ci garnizon w danym rejonie.
Ready for battle!
Wy możecie tutaj od razu się wybrać.
Journey completed.
Kurde, pies szczeka.
March until your feet bleed!
Mam nadzieję, że tego nie słychać.
Then march some more!
Mogę wziąć najemników, ale nie mam ochoty. Najpierw podbijemy Genuę, później Mediolan. Mamy sporo armii.
At your command.
Jak widzicie tutaj budujemy. Nie chcę anulować. Aha, bo on, <clears throat> on wykonał najazd na jakiś tam budynek i dlatego wydłużył się czas budowy. Jak widzieliście, była zima, dlatego nie wjechałem od razu w tereny wroga tam do Genui, tylko czekałem moment. W ogóle jak podbijemy Genuę i Mediolan, to będziemy mieli w posiadaniu drugą prowincję, wykonamy zadanie, zyskamy dodatkowe dochody na nasze konto. Dywersja. Podburzenie niewolników. Uuu. Niedobrze. Oni tutaj mi trochę psują plany. Zwłaszcza tutaj mi psują plany.
Commander?
Ustawimy tak i dorekrutujemy triarii.
Fight for Rome! At your command.
Dorekrutujemy sobie tych armii.
We take this settlement for Rome!
Tutaj się wybierzemy powoli na atak. Jeśli będą planowali jakieś bunty, to po prostu... No co, no śmierć frajerom, nie? <laughs> Śmierć frajerom, rozwalimy ich i tyle. Tutaj niewolnicy mogą się tam burzyć, my ich rozwalimy tak naprawdę w parę sekund. Chwilowo ciśniemy z tą e, reformą wojskową, a później pójdziemy trochę w gospodarkę i zbieranie podatków i tak dalej.
The hungry dogs are all around.
Musimy to dopakować. Oni chcą paktu nieagresji.
The wise man bars his doors and looks for shield brothers.
E, leżą niedaleko nas, dlatego warto jest się z nimi jednak dogadać.
Wisdom.
Insurbowie, co ty tutaj planujesz? On mi pewnie osłabi morale albo pancerz i takie tam bzdury. W ogóle wszystko mu się udaje, to jest podejrzane, ten typek jest dziwny.
Mm, tutaj chciał chyba wykonać zamach na mojego generała. Nie udało mu się. I bardzo dobrze. Możemy podbić chyba dwa rejony naraz, to by było fajne. Atak na patrol. Powybijał mi jednostki? E, trochę. Nadwyżka w Korsyce. Mm, tutaj możemy wybudować... Co? Farmy wybudujemy. Próba zabójstwa, wykryto wysłannika i kolejne triarii zrekrutowane oddziały. Teraz y, podbijemy chyba dwa rejony naraz, czyli to, o czym, o czym mówiłem. Taki blitzkrieg wykonany we wroga. Czyli podbijamy tutaj na prędkości. Zajmujemy ten rejon. Tutaj mamy Marsylię, z którą chciałbym się dogadać. Oni chyba nawet nas lubią.
Be welcome here and speak as you... I accept.
No właśnie, oni lubią nas, dlatego będą handlować.
We have a...
Ile zarabiam na handlu z nimi? sto dwadzieścia cztery. O Boże. Nori.
We will gladly listen to your offers.
Umowa? Nie chcecie. Ardiajowie, umowa?
The flapping tongue that speaks without...
Nie chcecie. Ateny, umowa?
Greetings, my friend. You have my ear for your speech.
E, nie sojusz? Umowa? Nie. Wow. Może wy będziecie chcieli?
The gods will have me listen to you.
Nie. No kurna. <laughs> Nikt nie ma ochoty ze mną handlować, Boże. O, widzicie, no tutaj jest niesamowicie rozwinięty rejon, ale mają wielką armię tutaj w posiadaniu. Boskie wichry i pokój Ritony. Eee, marne takie te wojska.
At your command.
Teraz będę musiał to przebudować. Tutaj w ogóle coś innego będę musiał budować. O, wygląda to ciekawie, bo nie mamy zbytnio środków na to.
What do you wish of me?
A tutaj musimy zaatakować rywala. Warunkowania bitwy, atakuje insubów, to wiem. Dwudziesta któraś tura już. Trochę z tym ciśniemy. W zasadzie ja cisnę. Pyrrusowe zwycięstwo, no dajcie spokój. Teren łąka. Bijemy się takich, mm, na, bijemy się na takich właśnie płaskich rejonach, to jest fajny. Aha, bo atakuje ich takich uzbrojonych, no dobra. Ale oni się tylko bronią tutaj. A posiłki będą docierały z, połud- z północy. I co on tutaj zdążył wybudować? No, powodzenia, na pewno. Aha, oni tak coś wybudowali. Takie niezadbane do końca. Bieda w takim razie. Bida, panowie. To ja was zaatakuję z obu stron.
Myślę, że to będzie dobry mm, manewr. Nie, nie mogę z dwóch. Dobra. Zaatakuję was. Frontalnie. Frontalny atak. Nie będzie to zbytnio skuteczny atak, ale... Ale tutaj... Mm, ich rozgromimy i tak.
Enemy reinforcements approaching.
Oż ty gnoju.
Pressing this button cancels orders and makes selected units or ships stop where they are.
Stój. Gdzie ty pojechałeś?
This is a quicker alternative to giving them a different order.
No proszę. Chcieli mnie zaskoczyć. No, udałoby mu się. Prawie dał radę mnie zdziwić trochę. Prawie ci się udało, komputerku, prawie. Zapomniałeś o jednym, <laughs> było ci widać. Yy, damy testudo obronne dla naszych jednostek. Dzięki temu on nic nam nie zrobi. Tak naprawdę. Jest otoczony. Brawo. Wykonaliście swoją robotę doskonale tutaj. Tam mnie nie atakują, nawet nie mają chyba ochoty <laughs> podchodzić. Tutaj, jak widzicie, jego kawaleria pada. Do ataku sflanku-, flankujemy.
The enemy general is dead.
Zabiliśmy mu generała, dzięki czemu morale upadają w jego armii. Tu też tak naprawdę nie ma kim się bić. Jak mu generał padł, to w ogóle tragedia. Teraz wy ich tutaj otaczacie, wy biegniecie tu, śmiecie. Tutaj ich zaatakujcie. Wy tam środkiem możecie ich w sumie atakować, po czemu nie? Mm, okrzyk bojowy jak najbardziej. Dopakujemy nasze jednostki tutaj. Zaatakować ich. <laughs> Teraz wjedziemy mu jeszcze z flanek tutaj na bok. Ojej, oj, to zaboli rywala. Jak widzicie, właśnie na tym polega siła Rzymian, czyli taka otwarta walka. Wtedy po prostu spychamy wrogie jednostki jak nam się podoba.
Tutaj też ich odepchnęliśmy. Jakieś gunwo. Okrzyk bojowy, weź tam, nie wiem. A, w dupie z tym. Dobra. A, bo to na wroga się rzuca i wtedy mu morale padają. Dobra. No i to tyle chyba z jego posiłków. Zostawię sobie tylu hastati tutaj. A reszta idzie tu. Tutaj oni będą podchodzić sobie powoli.
Our general is under attack.
O, ty gnoju. No dobra. Jak tak chcecie, to tak zrobimy. O, tutaj jakiś oddział biegnie. Dorwać go. On jest bardzo zmęczony. A, generał. No dobra, dawać go. Czyli taktyka flankowania. Ona najbardziej się sprawdza do takich walk. Gdzie wybiegniecie? Gdzie wybiegniecie? Powrót! Powrót, panowie, powrót! A wy tamtych możecie gonić. Wy w sumie też ich gońcie. Tu, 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 tu na plecy mu wjechać. Pięknie! Gromimy po prostu wroga. W tym momencie. Tutaj znowu zamknięty w kole. Idealna taktyka. Szybkie natarcie, dorwać ich, dorwać ich, dorwać ich. Właśnie, nie mają jak uciekać.
The men are wavering.
Nie mają jak uciekać, ci też nie mają jak uciekać. Już po nich. Triarii ładnie się spisali. Tutaj kolejny oddział rozgromiony. Pozostaje ostatni punkt oporu mojego rywala. Wy sobie możecie iść gdzieś tutaj. Wy skończyliście swoją bitwę, panowie. Atakować ich. E, tu. A wy skończyliście się bić, to możecie tam biec. No i pięknie. Nioch, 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 nioch. Było warto uciekać? Tchórze. Wy możecie także powoli podchodzić. Moje jednostki już idą tutaj gotowe do walki. Ci tutaj biegną, są zdyszani, może niech idą powoli. Albo wali, to niech biegną. Wy też moglibyście podbiec. Mm, rozumiem, że trochę macie tutaj biegania, ale musimy wykonać te manewry. I atakujemy z dwóch stron, czyli e, nihil novi.
Flankujemy ile się da. Tutaj ma-, miejmy nadzieję, że żaden oddział nam nie padnie w międzyczasie. Możemy ich nawet zbuffować na ten moment. Oni sobie świetnie dadzą radę. Ci także tu ogarną. Mam nadzieję chociaż dadzą radę. No a wy tutaj. Trochę nieciekawie tutaj wygląda, bo no właśnie atakują te wieżyczki tutaj. Zdążyli się zabudować.
Triarii!
Przebijać się. Aj kurde, dobra, powrót. Do tyłu. Wykonamy taki pomniejszy odwrót taktyczny. Wy tutaj biegnijcie. Jakoś tutaj się rozstawimy. Tutaj jak to wygląda? Wygląda to tak, że przebijamy się, ale nie wygląda to też ciekawie. Jakby generał tutaj wjechał w rywala, to by było fajnie, ale nie możemy. Heh. Dobra no, wbijać się w nich. Pięknie. On ma tutaj marne oddziały, dlatego widzicie, no. Wchodzimy powoli do środka, ale to jest naprawdę trudne. Okrzyk bojowy fajnie by było rzucić. Na jakiś tutaj oddział rywala. Świetnie. Wykonaj odwrót. No i oni tutaj podłamani teraz powinni jeszcze słabiej się bić. Tutaj wypoczęto oddziały, w takim razie wjedziemy we wroga znowu. Tutaj się bijemy, trochę nieciekawie to wygląda, bo niektóre oddziały mają dość. A nie chciałbym ich tracić, dlatego oni wykonają odwrót. Tutaj już wygląda to o wiele lepiej. Oj, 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 dobra. Albo dobra, bijcie się.
The enemy general is dead.
Bijcie się do końca. Nie, do tyłu, do tyłu, to nie ma sensu. Zaraz. Świetnie udało się. Jak minimalnie. O ja, jakiś oddział padł? Chyba nie. Chyba wytrwał każdy oddział, ale widzicie, no. Po stratach tutaj poszło. Wow. Jeśli udało nam się to wygrać, to naprawdę pyrrusowe zwycięstwo. To dlatego, że biliśmy się o fort. Tak naprawdę on się tutaj zabudował i mieliśmy trochę trudne zadanie do wykonania. Tak, każdy wytrwał tutaj. Widzicie, no ogromne straty mojego wroga.
I tutaj kolejno padają jego jednostki.
Is that all?
Prawie jak domino.
But I cannot. Ready for orders.
This panel shows you the information about a character belonging to your faction.
Eee, idź mi kobieto, ile razy mam klikać wyłącz. Hm, dobra. Eee, do autorytetu. Generał musi mieć autorytet. Sprawdzimy, czy uda nam się to podbić. Jak nie, to będziemy musieli poczekać.
Commander, laying siege to the settlement!
Mają tu marne oddziały, ale coś tutaj mają. Pewnie komputer potraci. Oczywiście musiał jeden hastati paść. Nie, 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 wiecie co?
We hunger for battle.
Ja sobie poczekam tę, tą chwilę. Nie będę tutaj tracił w taki głupi sposób jakiś tam wytrenowany oddział. Bo nigdy nie wiadomo, może ktoś mnie zaatakuje nagle i wtedy będę akurat mm, potrzebował takowego oddziału. A nie będę miał go pod ręką, bo utraciłem w takim czymś. Dlatego sobie odprowadzimy wojska z powrotem do naszych rejonów. Tutaj forsownym się wrócimy.
We hunger for battle. Bastard, damn you all! I don't care how tired you are.
No proszę, forsownym też nie idzie. Dobra, w takim razie poczekamy.
At your command. We hunger for battle.
Wiecie co? Poczekamy tutaj jedną turę. Jeśli on mnie zaatakuje, to będzie jego błąd.
At your command.
Ja się tutaj bezproblemowo wybronię. Widzicie, mam spore oddziały.
We hunger for battle.
A tutaj także mam armię, która jest gotowa do ataku w kolejnej turze, dlatego widzimy się w kolejnym odcinku, w którym podbijemy Mediolan, będziemy władać kolejną prowincją. Ciśniemy dalej z tą technologią tutaj wojskową. No i wszystko zobaczycie w kolejnym odcinku, a w tym to było na tyle. Żegnam się z wami, tutaj Wrona, do zobaczenia, na razie.